W małej wiosce na obrzeżach Lublina, gdzie pola pszenicy rozciągały się po horyzont, rodzina Kowalskich wiodła spokojne życie w swoim przytulnym domu. Marta, nauczycielka w lokalnej szkole podstawowej, jej mąż Jakub, stolarz znany w okolicy z precyzyjnej pracy, oraz ich 9-letnia córka Zofia tworzyli szczęśliwą rodzinę. Jednak to Luna, ich złocista suczka o mądrych oczach, była sercem tego domu. Luna pojawiła się w ich życiu 3 lata temu, podczas festynu adopcyjnego w Lublinie. Zofia natychmiast się w niej zakochała, a rodzice nie mogli odmówić błagalnym spojrzeniom córki. Od tamtego dnia Luna stała się nieodłączną częścią rodziny Kowalskich, znaną w całej wiosce ze swojego łagodnego usposobienia i niezwykłej inteligencji. Życie toczyło się swoim normalnym rytmem. Poranne wstawanie do szkoły i pracy, wspólne spacery po okolicy, gdzie wszyscy witali się z Luną jak ze starą przyjaciółką. Jednak pewnego jesiennego wieczoru wszystko zaczęło się zmieniać. Luna, zazwyczaj spokojna i przewidywalna, zaczęła wykazywać dziwne zachowanie. Pierwszej nocy Zofia obudziła się około północy i zauważyła, że Luna nie śpi w swoim zwykłym miejscu przy jej łóżku. Zaniepokojona, podeszła do okna i zobaczyła złocistą sylwetkę swojej przyjaciółki przemykającą przez ogród w świetle księżyca. Luna poruszała się zdecydowanie, jakby dokładnie wiedziała, dokąd zmierza. Następnego ranka suczka wróciła, wyglądając na zmęczoną, z drobnymi zadrapaniami na łapach i błotem na sierści. Marta i Jakub wymienili zaniepokojone spojrzenia podczas śniadania, ale postanowili poczekać, myśląc, że to jednorazowe zdarzenie. Jednak kolejnej nocy sytuacja się powtórzyła. Zofia, zafascynowana tajemniczym zachowaniem Luny, zaczęła prowadzić dziennik obserwacji. Zauważyła, że Luna wymykała się zawsze o tej samej porze, tuż po tym, jak zegar w kościelnej wieży wybijał północ. Dziewczynka próbowała śledzić swoją przyjaciółkę, ale Luna była zbyt szybka i zręczna, znikając w ciemności między domami i drzewami. W wiosce zaczęły krążyć pierwsze plotki. Pani Krystyna, wścibska sąsiadka mieszkająca naprzeciwko, która zawsze wiedziała wszystko o wszystkich, zaczęła rozpowiadać historię o tajemniczej złotej zjawie, przemykającej nocami po ulicach. Niektórzy mieszkańcy twierdzili, że widzieli Lunę w różnych częściach wioski, zawsze spieszącą się dokądś z determinacją w oczach. Pewnego ranka, po kolejnej nocnej wyprawie, Luna wróciła inna niż zwykle. Jej zachowanie było nerwowe, jakby chciała coś przekazać. Zofia, która zawsze czuła szczególną więź z suczką, pierwsza zauważyła tę zmianę. Luna ciągle biegała między drzwiami a swoim legowiskiem, wydając ciche skomlenie, jakby próbowała zwrócić ich uwagę na coś ważnego.
Marta i Jakub również zauważyli zmianę w zachowaniu ich pupiłki. Luna, zwykle spokojna i zrównoważona, teraz wydawała się być w ciągłym napięciu. Jakub znalazł w ogrodzie ślady łap prowadzące w kierunku starej stodoły na skraju ich posesji, a także kawałki materiału i zabawek, których wcześniej tam nie było. Tego wieczoru, gdy słońce zaczęło zachodzić, a pierwsze gwiazdy pojawiły się na niebie, Luna stała się jeszcze bardziej niespokojna. Zofia siedziała przy oknie swojego pokoju, obserwując, jak jej ukochana przyjaciółka kręci się niespokojnie po podwórku. Wiedziała, że tej nocy wydarzy się coś wyjątkowego, coś, co zmieni życie ich wszystkich. Księżyc wschodził powoli nad horyzontem, rzucając długie cienie na uśpioną wioskę, a Luna czekała, aż wybije jej godzina. Tej nocy wszystko się zmieniło. Gdy zegar wybił północ, Luna jak zwykle wymknęła się z domu, ale tym razem wróciła z czymś, co zaskoczyło całą rodzinę. W pysku delikatnie niosła małego, drżącego szczeniaka. Jego sierść była brudna, a oczy pełne strachu, ale Luna traktowała go z niezwykłą czułością, jakby był jej własnym dzieckiem. Marta natychmiast pobiegła do kuchni po ciepłe mleko i miękki ręcznik, podczas gdy Jakub przygotował prowizoryczne legowisko w kącie salonu. Zofia nie mogła oderwać wzroku od sceny rozgrywającej się przed jej oczami. Luna, z matczyną troską, zaczęła czyścić szczeniaka długimi, delikatnymi liźnięciami, nie pozwalając nikomu się do niego zbliżyć. Następnego dnia wieść o nocnym znalezisku Luni rozeszła się po wiosce z prędkością błyskawicy. Pani Krystyna, która jak zwykle pierwsza dowiedziała się o wszystkim, stała przy swoim płocie, opowiadając każdemu przechodniowi swoją wersję wydarzeń. To nie może być przypadek, mówiła tajemniczym głosem. Ta suczka coś kombinuje, mówię wam. Kto wie, skąd wzięła tego szczeniaka? Plotki zaczęły się mnożyć. Niektórzy mieszkańcy wspominali o tajemniczych dźwiękach dobiegających z opuszczonego gospodarstwa na końcu wioski. Inni twierdzili, że widzieli Lunę przemykającą między domami z różnymi przedmiotami w pysku. Atmosfera w wiosce stawała się coraz bardziej napięta. Zofia, która zawsze broniła Luni, zaczęła spędzać więcej czasu obserwując swoją przyjaciółkę. Zauważyła, że Luna ma swój własny system opieki nad szczeniakiem. Karmiła go w określonych porach, pilnowała, by był czysty i ciepły, a nawet przynosiła mu małe zabawki znalezione w różnych miejscach. Jednak najbardziej intrygujące było to, że Luna wciąż wydawała się być czymś zaniepokojena, jakby wiedziała, że jej misja jeszcze się nie skończyła. Jakub, zaintrygowany zachowaniem Luni, postanowił przeprowadzić małe śledztwo. Podczas jednego ze swoich porannych spacerów odkrył ślady łap prowadzące w kierunku starego młyna. Znalazł tam strzępki materiału i ślady świadczące o tym, że ktoś lub coś regularnie odwiedza to miejsce. Na ziemi leżały też kawałki jedzenia, jakby ktoś zostawiał je celowo. Marta również zauważyła coś niepokojącego. W czasie swoich lekcji w szkole słyszała, jak dzieci rozmawiają o dziwnych odgłosach dochodzących z opuszczonego domu na końcu wioski.
To miejsce zawsze było trochę straszne, mówiły. Ale teraz słychać tam jakieś skomlenie i drapanie. Wieczorem, gdy rodzina Kowalskich siedziała przy kolacji, Luna znów zaczęła zachowywać się niespokojnie. Kręciła się między drzwiami a swoim legowiskiem, gdzie mały szczeniak spał spokojnie. Zofia zauważyła, że jej przyjaciółka patrzy przez okno z wyraźnym niepokojem, jakby wiedziała, że gdzieś tam, w ciemności, ktoś potrzebuje jej pomocy. Tej nocy niebo zasnuły ciężkie chmury, a w oddali słychać było pierwsze grzmoty nadchodzącej burzy. Luna stała przy drzwiach, jej złota sierść lśniła w blasku lamp, a oczy wyrażały determinację. Zofia, siedząc na schodach, obserwowała ją uważnie. Wiedziała, że jej ukochana przyjaciółka szykuje się do kolejnej nocnej wyprawy i czuła, że tym razem będzie ona jeszcze ważniejsza niż poprzednie. Kiedy zegar wybił północ, a pierwsze krople deszczu uderzyły o szyby, Luna spojrzała znacząco na Zofię. W jej oczach dziewczynka dostrzegła coś, czego nigdy wcześniej nie widziała, prośbę o zrozumienie i wsparcie. Burza zbliżała się do wioski, a wraz z nią nadchodziło coś, co miało na zawsze zmienić życie nie tylko rodziny Kowalskich, ale i całej społeczności. W środku nocy, gdy burza szalała nad wioską, Zofia podjęła odważną decyzję. Mimo strachu przed piorunami i ulewnym deszczem, postanowiła podążyć za Luną. Założyła płaszcz przeciwdeszczowy i cicho wymknęła się z domu, starając się nie zbudzić rodziców. Luna, jakby czekając na ten moment, zatrzymała się na chwilę, pozwalając dziewczynce za sobą podążyć. Przemierzały razem ciemne uliczki wioski, gdzie deszcz bębnił o dachy domów, a wiatr targał gałęziami drzew. Luna prowadziła pewnie, zatrzymując się co jakiś czas, by upewnić się, że Zofia nadąża. Mijały kolejne zabudowania, aż dotarły do najbardziej oddalonej części wioski, gdzie stał opuszczony dom rodziny Nowaków, który od lat straszył pustymi oknami. Zofia poczuła, jak serce bije jej mocniej, gdy Luna pewnym krokiem podeszła do uchylonych drzwi starego domu. Przez szpary w deskach przebijało słabe światło księżyca, który co jakiś czas wyłaniał się zza burzowych chmur. W oddali rozległ się grzmot, a dziewczynka mimowolnie przytuliła się do przemokniętej sierści Luny, szukając w niej otuchy. Wnętrze domu było wilgotne i zimne, ale Luna zdawała się dokładnie wiedzieć, dokąd zmierza. Prowadziła Zofię przez zarośnięty kurzem korytarz, aż dotarły do małego pokoju na tyłach budynku. To, co dziewczynka tam zobaczyła, sprawiło, że zapomniała o strachu. W kącie, na stercie starych koców, leżała wychudzona suczka z kolejnym szczeniakiem, który wyglądał na jeszcze słabszego niż ten, którego Luna przyniosła poprzednio. W tym samym czasie w domu Kowalskich Marta obudziła się i odkryła nieobecność córki. Natychmiast obudziła Jakuba, a ich niepokój wzrósł, gdy zauważyli, że Luna również zniknęła.
Wybiegli na ulicę, wołając Zofię, a ich krzyki zaalarmowały sąsiadów. Pani Krystyna, która jak zwykle nie spała, pierwsza dołączyła do poszukiwań, a za nią kolejni mieszkańcy wioski. Tymczasem w starym domu Luna delikatnie trącała nosem wycieńczoną suczkę, jakby chcąc dodać jej otuchy. Zofia zrozumiała, że jej przyjaciółka przez wszystkie te noce opiekowała się tą rodziną, próbując ocalić szczeniaki jednego po drugim. Dziewczynka zauważyła też ślady świadczące o tym, że Luna przynosiła tu jedzenie i próbowała stworzyć bezpieczne schronienie. Na zewnątrz słychać było nawoływania i światła latarek przedzierające się przez deszcz. Głos mamy i taty mieszał się z głosami innych mieszkańców wioski. Zofia wiedziała, że musi działać szybko. Wraz z Luną spróbowały zachęcić chorą suczkę, by wstała. Ta, choć z trudem, podniosła się na drżące łapy, pozwalając Lunie delikatnie poprowadzić się w stronę wyjścia. Scena, która rozegrała się w świetle latarek, na zawsze pozostała w pamięci mieszkańców wioski. Z mroku wyłoniła się mała Zofia, przemoczona do suchej nitki, a za nią Luna, prowadząca ostrożnie wycieńczoną suczkę z ostatnim szczeniakiem. Pani Krystyna, która jeszcze kilka godzin temu szerzyła plotki o Lunie, pierwsza podbiegła z kocem, by okryć drżące zwierzęta. Marta i Jakub, początkowo przerażeni zniknięciem córki, teraz patrzyli ze zdumieniem i rosnącym zrozumieniem na całą sytuację. Luna przez cały ten czas próbowała ocalić rodzinę porzuconych psów, działając z determinacją i mądrością, która zaskoczyła wszystkich obecnych. W świetle błyskawic i przy wtórze grzmotów, mieszkańcy wioski stali się świadkami niezwykłego aktu odwagi i współczucia. Następnego dnia cała wioska huczała od plotek, ale tym razem były to opowieści pełne podziwu i wzruszenia. Dom Kowalskich stał się centrum wydarzeń, gdzie Luna wraz z uratowaną rodziną psów znalazła schronienie. Weterynarz, pan Adamski, który przyjechał wczesnym rankiem, potwierdził, że suczka i jej szczenięta były w bardzo złym stanie, ale dzięki szybkiej interwencji Luni wszystkie miały szansę na przeżycie. Pani Krystyna, która jeszcze niedawno patrzyła na Lunę z podejrzliwością, teraz pierwsza organizowała zbiórkę karmy i koców dla uratowanych zwierząt. Siedząc w kuchni Kowalskich przy porannej kawie, ze łzami w oczach opowiadała sąsiadkom, jak to Luna okazała się prawdziwą bohaterką. To nie były zwykłe nocne wędrówki, mówiła, gestykulując żywo. To były misje ratunkowe. Kto by pomyślał, że pies może mieć tyle rozumu i serca? Zofia, mimo że została ukarana za nocną wyprawę bez pozwolenia rodziców, promieniała dumą. Spędzała każdą wolną chwilę pomagając w opiece nad szczeniakami, a Luna pozwalała jej na to z pełnym zaufaniem. Dziewczynka zauważyła, że jej czworonożna przyjaciółka wreszcie się uspokoiła, jakby czuła, że jej misja została wypełniona. Historia Luni dotarła nawet do lokalnej gazety. Młoda dziennikarka przyjechała z Lublina, by napisać artykuł o niezwykłej suczce, która przez kilka tygodni prowadziła samotną akcję ratunkową.
Podczas wywiadu Marta opowiadała, jak Luna metodycznie planowała każdy krok, najpierw znajdując bezpieczne miejsce w domu Kowalskich, a potem stopniowo przenosząc szczenięta, jeden po drugim. Jakub, wykorzystując swoje umiejętności stolarskie, rozpoczął budowę specjalnego miejsca dla psiej rodziny. Sąsiedzi chętnie włączyli się w pracę, przynosząc materiały i oferując pomoc. Nawet pan Wiśniewski, znany ze swojej szorstkości, przyniósł deski ze swojego tartaku i spędził całe popołudnie pomagając w konstrukcji. W szkole Zofia stała się małą celebrytką. Jej koledzy i koleżanki z zapartym tchem słuchali opowieści o nocnej wyprawie i o tym, jak Luna przez wiele dni przygotowywała ratunek. Nauczyciele wykorzystali tę historię jako temat lekcji o empatii i pomocy potrzebującym. Pani Kowalska, widząc zainteresowanie uczniów, zorganizowała nawet specjalną lekcję o odpowiedzialnej opiece nad zwierzętami. Luna tymczasem spędzała dni, czuwając nad swoimi podopiecznymi. Weterynarz był pod wrażeniem jej opiekuńczości i inteligencji. W całej mojej praktyce nie spotkałem psa, który wykazałby się taką przemyślaną strategią działania, mówił podczas kolejnej wizyty. Luna nie tylko uratowała te zwierzęta, ale zrobiła to w najbardziej metodyczny i bezpieczny sposób. Wieczorami, gdy rodzina Kowalskich zbierała się w salonie, Luna leżała spokojnie przy kominku, otoczona szczeniakami i ich matką. Jej złocista sierść lśniła w blasku ognia, a w oczach można było dostrzec spokój i zadowolenie. Zofia często siadała obok niej, głaszcząc ją delikatnie i szepcząc do ucha, jak bardzo jest z niej dumna. Mieszkańcy wioski zaczęli patrzeć na zwierzęta inaczej. Historia Luni pokazała im, że zwierzęta potrafią być bardziej szlachetne i mądre, niż ktokolwiek mógłby przypuszczać. Pan Nowak, właściciel opuszczonego domu, zawstydzony całą sytuacją, zaoferował przekazanie budynku na schronisko dla zwierząt, pod warunkiem, że ktoś pomoże w jego renowacji. Mijały tygodnie, a historia Luni zaczęła przynosić nieoczekiwane zmiany w całej społeczności. Opuszczony dom Nowaków, który jeszcze niedawno straszył pustymi oknami, teraz tętnił życiem. Mieszkańcy wioski, zainspirowani odwagą Luni, zorganizowali się i wspólnymi siłami rozpoczęli jego remont. Pan Kowalski kierował pracami, wykorzystując swoje stolarskie umiejętności, podczas gdy inni mieszkańcy pomagali w miarę swoich możliwości. Pani Krystyna, która odkryła w sobie nową pasję, została główną koordynatorką projektu przekształcenia budynku w małe lokalne schronisko. Jej dom stał się centrum dowodzenia, gdzie planowano kolejne etapy remontu i organizowano zbiórki potrzebnych materiałów. Kobieta, znana wcześniej z plotkarstwa, teraz wykorzystywała swoje kontakty do szerzenia dobra i pomocy zwierzętom.
Zofia, zainspirowana działaniami Luni, założyła w szkole klub młodych przyjaciół zwierząt. Pod opieką mamy nauczycielki, uczniowie uczyli się odpowiedzialnej opieki nad zwierzętami, organizowali akcje edukacyjne i pomagali w opiece nad podopiecznymi powstającego schroniska. Luna stała się maskotką klubu i żywym przykładem tego, jak jeden dobry uczynek może zainspirować całą społeczność. Uratowana suczka i jej szczenięta odzyskiwały siły pod czujnym okiem Luni. Weterynarz, pan Adamski, nie mógł wyjść z podziwu nad instynktem macierzyńskim Luni i jej zdolnością do opieki nad innymi zwierzętami. To wyjątkowy przypadek, mówił podczas jednej z wizyt. Luna nie tylko uratowała te psy, ale także nauczyła nas wszystkich czegoś ważnego o bezinteresownej pomocy. Pewnego popołudnia, gdy prace przy remoncie były już zaawansowane, do wioski przyjechała ekipa z regionalnej telewizji. Historia Luni zainteresowała dziennikarzy, którzy chcieli nakręcić reportaż o niezwykłej suczce i zmianach, jakie wywołała w lokalnej społeczności. Luna, jak zawsze skromna, przyjmowała zainteresowanie z właściwą sobie godnością, bardziej skupiona na opiece nad swoimi podopiecznymi niż na błysku fleszy. Marta Kowalska wykorzystała zainteresowanie mediów, by zwrócić uwagę na problem bezdomnych zwierząt w okolicy. Wraz z innymi nauczycielami rozpoczęła program edukacyjny w szkole, ucząc dzieci empatii i odpowiedzialności za czworonożnych przyjaciół. Luna często towarzyszyła jej podczas lekcji, będąc żywym przykładem tego, o czym mówiła nauczycielka. Jakub, widząc jak jego córka angażuje się w pomoc zwierzętom, postanowił wykorzystać swoje umiejętności w szerszym zakresie. Zaczął projektować i wykonywać specjalne budy i wyposażenie dla powstającego schroniska, a jego przykład zainspirował innych rzemieślników z okolicy do włączenia się w projekt. Warsztat stolarski Jakuba stał się miejscem, gdzie regularnie spotykali się mieszkańcy, by planować kolejne udogodnienia dla zwierząt. W miarę jak wieść o działaniach mieszkańców rozchodziła się po okolicy, coraz więcej osób z sąsiednich miejscowości przyjeżdżało, by zobaczyć Lunę i powstające schronisko. Niektórzy oferowali pomoc, inni przywozili dary dla zwierząt, a jeszcze inni decydowali się na adopcję psów potrzebujących domu. Luna, jakby rozumiejąc wagę swojej roli, witała każdego gościa z właściwą sobie godnością i łagodnością. Rok po nocnej wyprawie Zofii i Luni, mała wioska pod Lublinem stała się znana w całym regionie jako miejsce, gdzie zwykła suczka rozpoczęła niezwykłą przemianę całej społeczności. Dawny opuszczony dom Nowaków, teraz całkowicie wyremontowany, służył jako prężnie działające schronisko dla zwierząt, nazwane oficjalnie Domem Luni. Na jego ścianie umieszczono wielkie zdjęcie złocistej bohaterki, a pod nim tablicę opowiadającą jej historię. Luna, mimo swojej nowej roli lokalnej celebrytki, pozostała tą samą skromną i opiekuńczą suczką. Każdego ranka obchodziła teren schroniska, witając się z wszystkimi podopiecznymi, a szczególną uwagę poświęcała nowo przybyłym zwierzętom.
Jej spokój i łagodność działały kojąco na przestraszone i nieufne psy, które trafiały pod opiekę schroniska. Zofia, teraz już rok starsza, przewodniczyła prężnie działającemu klubowi młodych przyjaciół zwierząt, który rozrósł się do imponujących rozmiarów. Uczniowie z całej okolicy przyjeżdżali na cotygodniowe spotkania, gdzie uczyli się opieki nad zwierzętami i pomagali w schronisku. Luna była nieodłącznym elementem tych spotkań, cierpliwie pozwalając dzieciom poznawać tajniki komunikacji ze zwierzętami. Pani Krystyna, ku zaskoczeniu wszystkich, odkryła w sobie prawdziwy talent organizacyjny. Jej dom stał się centralnym punktem koordynacji wszystkich działań związanych ze schroniskiem. Kobieta, która kiedyś spędzała czas na plotkowaniu, teraz organizowała akcje adopcyjne, zbiórki karmy i prowadziła social media schroniska, dzieląc się historiami kolejnych uratowanych zwierząt. Marta i Jakub Kowalscy stali się ekspertami w dziedzinie pomocy zwierzętom. Ich dom był zawsze otwarty dla potrzebujących czworonogów, a oni sami prowadzili szkolenia dla przyszłych wolontariuszy i opiekunów. Jakub zaprojektował specjalny system bud i wybiegów, który został doceniony przez inne schroniska w kraju i wykorzystany jako wzór do naśladowania. Szczenięta uratowane przez Lunę wyrosły na piękne, zdrowe psy, a ich matka, pod troskliwą opieką, odzyskała siły i radość życia. Wszystkie znalazły kochające domy w okolicy, ale regularnie odwiedzały schronisko, jakby pamiętając o swojej wybawicielce. Luna witała je zawsze z tą samą matczyną czułością, którą okazała im podczas pamiętnej burzy. Największą nagrodą dla całej społeczności było to, że ich wioska stała się miejscem, gdzie żadne zwierzę nie było już pozostawione samo sobie. Mieszkańcy nauczyli się reagować na pierwsze sygnały o potrzebującej pomocy zwierzynie, a system wzajemnego wsparcia działał sprawnie i skutecznie. Historia Luni była przekazywana kolejnym pokoleniom jako przykład tego, jak jeden akt dobroci może zmienić życie całej społeczności. W ciepłe letnie wieczory, gdy słońce chyliło się ku zachodowi, Luna wciąż lubiła siadać na wzgórzu za domem Kowalskich, spoglądając na wioskę i dom Luni w oddali. Zofia często dotrzymywała jej towarzystwa, głaszcząc złocistą sierść i szepcząc do ucha swojej przyjaciółki: zmieniłaś świat na lepsze, Luna. Pokazałaś nam wszystkim, że cuda się zdarzają, jeśli tylko otworzymy swoje serca. I tak, w małej wiosce pod Lublinem, zwykła suczka o złotej sierści i wielkim sercu udowodniła, że największe zmiany zaczynają się od małych aktów dobroci, a prawdziwa miłość ma moc przemieniania nie tylko pojedynczych istnień, ale całych społeczności. Koniec historii, drodzy słuchacze. Historia Luni pokazuje nam, że największe zmiany zaczynają się od małych gestów dobroci. Jeśli ta opowieść poruszyła wasze serca, zapraszamy do subskrypcji naszego kanału, gdzie codziennie dzielimy się podobnymi historiami o miłości, odwadze i bezinteresownej pomocy. Zostawcie like i podzielcie się w komentarzach swoimi przemyśleniami, być może znacie podobne historie o niezwykłych zwierzętach, które zmieniły czyjeś życie.
Pamiętajcie, że dobro zawsze wraca, a każdy z nas może być inspiracją dla innych. Do zobaczenia przy kolejnej wzruszającej opowieści.